Jestem audytorem i przedsiębiorcą. Ponadto samodzielnie prowadzę księgowość. Dlatego problemy związane z obliczaniem C I T i odprowadzaniem właściwego podatku do fiskusa znam właściwie z każdej strony. Występuje bardzo dużo różnic pomiędzy podejściem bilansowym i podatkowym, co zwiększa ryzyko popełnienia błędów. Właśnie dlatego podatek C I T zaliczam do kategorii skomplikowanych. dwadzieścia cztery Easy Audit jest przede wszystkim dla tych, po których już nikt nie sprawdza wyliczenia C I T, a którym zależy na zmniejszeniu ryzyka. Zaawansowana wiedza podatkowa nie jest tutaj wymagana, a podpowiedzi i pytania, które pojawiają się w trakcie korzystania z dwadzieścia cztery Easy Audit, poprowadzą użytkownika za rękę.
Z dwadzieścia cztery Easy Audit samodzielnie i niezależnie sprawdzimy to, co przygotujemy. Zmniejszymy ryzyko powielenia błędów, które mogą się przytrafić, kiedy dokonujemy samosprawdzenia w sposób tradycyjny. Właściwie wystarczą informacje, które mamy już w księgach rachunkowych.
Dzięki dwadzieścia cztery Easy Audit możemy zaoszczędzić jednorazowo nawet cały dzień pracy. To sporo czasu. dwudziestoczterogodzinna dostępność serwisu na żądanie to wsparcie przez całą dobę i cały rok. Po sprawdzeniu C I T i wydrukowaniu wyniku oraz konkluzji możemy skuteczniej wykazać zachowanie należytej staranności podczas ustalania podatku.